Rozpoczynamy lekcję czwartą, część czwartą, czyli blokowanie adresów komórek. O co tu chodzi? Chodzi o to, że podczas kopiowania formuł, najczęściej podczas ich przeciągania, Excel zmienia nam oczywiście adresy komórek, które w tych formułach się znajdują. I to jest naturalne, tak po prostu działa Excel. No ale czasami są sytuacje, że chcemy, żeby podczas takiego kopiowania, przeciągania pewne adresy w tych formułach nam się nie zmieniały, żeby one były cały czas te same, żeby odnosiły się cały czas do tych samych komórek. Jak teraz to zrobić? Tutaj z pomocą przychodzi nam znak specjalny, którym jest znak dolara. Dolar wstawiony w adres komórki mówi Excelowi, że ta komórka ma być zablokowana, żeby Excel jej po prostu nie zmieniał jej adresacji. Blokować możemy albo wiersz, albo kolumnę, albo jedno i drugie. Co blokować, jak blokować i jak wstawić przede wszystkim tego dolara w adres komórki, zobaczymy zaraz na takim dosyć prostym przykładzie w naszym pliku Excela. A więc przejdźmy do naszego pliku. Tu oczywiście mamy część taką teoretyczną i praktyczną. Zacznijmy od tej tabeli. W tabeli mamy podane przyprawy, mamy podane ich ilości i mamy podane ich ceny. Na początek musimy wyliczyć wartość każdej z tych przypraw. A więc musimy wpisać formułę, która nam to zrobi. Po prostu musimy przemnożyć ilość razy cenę. A więc klikamy w komórkę E dziewięć, tam gdzie zaczniemy wpisywać pierwszą formułę. Wpisujemy równa się, bo od tego oczywiście rozpoczynamy każdą formułę. Klikamy na dwójkę, czyli ilość przyprawy pierwszej razy, czyli gwiazdka, cena przyprawy pierwszej. Czyli w naszym przypadku będzie to C dziewięć razy D dziewięć. Oczywiście Enter i formułka wyliczyła nam wartość tej przyprawy. Oczywiście, żeby skopiować tą formułę z góry na dół, muszę na nią kliknąć. Najeżdżamy na ten, na ten kwadracik, czyli uchwyt wypełnienia i najszybciej będzie po prostu kliknąć w niego dwa razy. Tu pamiętamy, że Excel nam to skopiuje, tą formułę na całej tabeli, w całej kolumnie. Mamy wyliczone wartości wszystkich przypraw. Teraz chcemy wyliczyć w tej pierwszej tabelce, jaka będzie wartość tych przypraw w euro. U góry mamy podany kurs waluty cztery dwadzieścia, jest to oczywiście kurs przy, przykładowy, on nie ma tutaj większego znaczenia. Ważne jest, żeby sprawdzić, jak możemy teraz to wyliczyć. A więc klikamy w pierwszą komórkę w naszej tabeli, w której chcemy wyliczyć właśnie tutaj tą cenę po kursie euro. Oczywiście musimy podzielić, czyli znów rozpoczynamy od równa się.
wartość przyprawy pierwszej podzielona przez kurs euro. Enter i elegancko wyszedł nam pierwszy wynik. No oczywiście rozochoceni, najeżdżamy na ten, na ten pierwszy wynik, klikamy dwa razy, no i oczywiście podwójne kliknięcie nam w tym wypadku nie, nie zadziała. Nie zadziała, ponieważ Excel nie wie, w jakim zakresie ma tutaj wypełnić nam tą formułę. A więc musimy to zrobić ręcznie. Przeciągamy ręcznie i się zaczęło. Zobacz. Chcielibyśmy, żeby każda z tych wartości w złotówkach, czyli każda wartość tych, z tej przyprawy, z tych przypraw, była przeliczana przez ten jeden wspólny kurs waluty. Oczywiście w pierwszy, pierwszy wynik jest prawidłowy, ponieważ go wpisaliśmy ręcznie. Przekopiowaliśmy formułę z góry na dół. No i pojawiło się coś takiego. Pojawił się błąd dzielenia przez zero. Najgorszą rzeczą, którą moglibyśmy teraz tutaj zrobić, to oczywiście te błędy usunąć. Jeżeli usuniemy błędy, pozbędziemy się ich, nie wiemy, o co tu chodzi. A więc musimy to przeanalizować. No więc spróbujmy przeanalizować to od początku. Klikamy dwa razy w pierwszy wynik, tam gdzie ten wynik był prawidłowy i sprawdzamy, co my tutaj mamy. A tutaj mamy takie działanie niebieskie, czyli ta niebieska ramka, podzielone przez czerwone. No i ten wynik jest prawidłowy, no bo stworzyliśmy tą formułę. Enter, wynik jest jak najbardziej prawidłowy. Skopiowaliśmy tą formułę na dół, no i tutaj zamiast wyników pojawiły się właśnie błędy. Kliknijmy sobie na dwa razy na pierwszy błąd. I zobacz, co my tutaj mamy. Niebieskie OK, tak, ponieważ Excel nam przestawił ramkę czy adres komórki na tą przyprawę drugą. Podzielone przez czerwone. Excel zrobił dokładnie to, o co go poprosiliśmy, czyli skopiował też tą formułkę niżej, zmienił też adres tutaj tej czerwonej ramki. My byśmy chcieli, żeby ta komórka, gdzie jest kurs walut, była cały czas na czerwono, a tutaj zobacz, ta ramka nam ucieka coraz niżej. I tak będzie przy każdym, przy każdej kolejnej przyprawie będzie dokładnie ta sama sytuacja, czyli niebieska ramka nam schodzi na dół, o to nam właśnie chodzi, ale chcielibyśmy, żeby w każdej z tych formuł czerwone było zawsze w tym samym miejscu, tam gdzie jest kurs waluty. Aż do ostatniej komórki, tutaj o, czy tutaj właściwie widzimy, że niebieskie OK, przesuwa się tak jak być powinno, czerwone przesuwa się, a my tego po prostu nie chcemy. Jak teraz sobie z tym poradzić? No tutaj właśnie musimy zablokować to, tą formułę w taki sposób, żeby podczas kopiowania tej formuły z góry na dół adres tej komórki, gdzie mamy kursy walut, czyli I sześć, cały czas był taki sam, żeby nam się nie zmieniał.
Zobaczmy, jak to można zrobić. Klikamy sobie w kolejną kolumnę i wpisujemy tą samą formułę, którą robiliśmy przed chwilą, a więc równa się cena, właściwie wartość przy, przyprawy pierwszej podzielona przez kurs waluty. No i teraz, gdybyśmy to zrobili, byśmy skopiowali tą formułę z góry na dół, mielibyśmy dokładnie taką sytuację jak w kolumnie H. Teraz musimy zablokować, musimy powiedzieć Excelowi, żeby podczas kopiowania tej formuły I sześć pozostawało wszędzie I sześć. No i tutaj musimy wstawić teraz odpowiednio znak dolara. Dolara, tak jak wspominałem na początku, możemy wstawić przed literą kolumny, czyli zablokujemy tylko kolumnę. Dolara możemy wstawić tylko przed szóstką, a więc zablokujemy tylko numer wiersza. Dolara możemy też wstawić albo przed literą kolumny, albo przed numerem wiersza. Teraz, który wariant wybrać? Najprościej, najszybciej, najpewniej będzie nam wstawić dwa dolary. Dlaczego dwa, a nie jeden? Ponieważ dwa dolary wstawiamy najprościej, najszybciej. Żeby to zrobić, klikamy na nasz adres komórki, który chcemy przyblokować. Możemy kliknąć przed adresem, na adresie albo za adresem i na klawiaturze wciskamy przycisk F cztery. Jeżeli klikniemy F cztery, wciśniemy go, to zobacz, co się dzieje. Excel wstawi nam dwa znaki dolara. Przed wierszem i przed kolumną. Wiersz i kolumna. Jeżeli wcisnę jeszcze raz F cztery, Excel wstawi mi dolara tylko przed numerem wiersza, trzeci raz tylko przed literą kolumny, czwarty raz wyłączy dolary. Czyli w zależności ile razy wciśniemy F cztery, mamy do wyboru różne kombinacje. I dlatego jeżeli wciśniemy raz F cztery, Excel nam wstawi dwa dolary. Jest to najprostszy i najszybszy sposób, żeby przyblokować adres komórki. To jest tak zwany adres sztywny albo bezwzględny. Tam jest nazw jeszcze kilka. Generalnie blokujemy jedno i drugie. Blokada mieszana albo względna, albo miękka, to też tam się różnie nazywa, czyli blokada z jednym dolarem, jest stosowana stosunkowo rzadko, więc najczęściej, najprościej będzie nam po prostu użyć dwóch dolarów. I teraz zobacz, mamy zablokowany adres I sześć, mamy dwa dolary. Jeżeli masz jednego dolara, albo nie masz ich wcale, wciśnij tyle razy F cztery na klawiaturze, aby pojawiły się w tym adresie dwa znaki dolara. Robimy Enter, czyli zatwierdzamy tą formułę i oczywiście wynik jest taki sam jak w kolumnie H. Teraz zobacz, najeżdżam na tą wartość, najeżdżam na kwadracik, przeciągam myszką z góry na dół, puszczam i mam wszystko wyliczone. Każda z tych wartości teraz, którą tutaj wyliczyliśmy po kursie euro, zobacz, odnosi się zawsze do tej komórki, w której mamy wartość kursu waluty. Każda jedna. Czyli mamy cenę w złotówkach po, podzieloną przez adres tej komórki, który zablokowaliśmy, czyli w naszym przypadku kurs euro cztery dwadzieścia. Teraz zobacz, yy, okazuje się na przykład, że kurs się zmienił na cztery trzydzieści. Wpisujemy zamiast cztery dwadzieścia cztery przecinek trzydzieści, Enter i cała kolumna nam się od razu przelicza. Coś się stało, krach na, krach na giełdach, euro jest po złotówce, wpisujemy, wpisujemy jedynkę, Enter, wszystko przeliczone po złotówce. Po pięć złotych, pięć złotych, Enter, wszystko przeliczone po pięć złotych. Tutaj pamiętaj, że ten znak dolara to jest symbol, znak specjalny, on nie ma nic wspólnego z, z walutą. Tak, żebyś na przykład nie myślał, że a, bo dolar to trzeba tutaj przeliczać przez dolary albo przez jakąś inną walutę. To Excel tego nie rozpoznaje, że to jest symbol waluty. On to rozpoznaje jako tak zwany znak specjalny i on wie, jeżeli ten znak jest wstawiony przed numerem wiersza, ma blokować wiersz. Jeżeli będzie ten dolar wstawiony przed numerem, przed literą kolumny, będzie blokował nam kolumnę. Tutaj to jest taki bardzo prosty, bardzo szybki przykład, który pokazuje, jak tą blokadę komórek możemy wykorzystywać. Tu ta metoda, którą poznaliśmy, ten sposób liczenia, czyli tam, gdzie te wszystkie wartości nam się odnoszą do jednej wspólnej komórki, możemy oczywiście wykorzystywać w wielu innych zastosowaniach. To, co mówiłem gdzieś na początku, marże, rabaty, yy, waty, wszystkie takie wartości, które są przeliczane na podstawie jednego wspólnego parametru, yy, możemy właśnie w ten sposób sobie próbować przeliczać. Bardzo proste, bardzo skuteczne. Nie musimy wtedy na przykład przy zmianie tej wartości, chociażby wartości waluty, yy, tworzyć czy, czy edytować wszystkich formuł i ich aktualizować. Wystarczy, że zmienimy wartość w tej jednej zablokowanej komórce, do której, do której formuły się odnoszą i oczywiście wszystkie te formuły będą liczyć po nowych wartościach, po nowych y, liczbach. A ja teraz zapraszam Cię na kolejną lekcję, w której zobaczymy, w jaki sposób możemy formatować w Excelu komórki, liczby, czyli to, to, co powoduje, jak ten Excel tak, tak naprawdę wygląda. Zobaczymy, jak możemy tworzyć tabele, zobaczymy, jak możemy je obramować, jak zmieniać kolory tła w komórkach, zobaczymy, jak zmieniać wygląd czcionek, jak wstawiać procenty, czyli to wszystko to jest związane z formatowaniem danych w tabelach w, w Excelu. Jest to, myślę, jedna z ważniejszych rzeczy, którą warto oczywiście w Excelu poznać. A więc do zobaczenia na kolejnej lekcji.